Cześć, nazywam się Anita Skorek i jestem studentką czwartego roku kierunku grafika na Wydziale Sztuk Uniwersytetu Radomskiego. Na co dzień zajmuję się rysunkiem, malarstwem, grafiką z szczególnym naciskiem na ilustracje. W moich pracach pojawiają się różne mistyczne postacie. Są one ukazane w świecie współczesnym, to jaką rolę by odgrywały, jakby się odnajdywały. Interesują mnie jakieś pradawne opowieści, to co w ludzie wierzą i przez tą wiarę nadają tej postaci jakiegoś życia. Czyli na przykład w mojej pracy z syreną, gdzie myślę, że w takim naszym świecie, gdyby taka postać została schwytana i złapana, to albo by była użyta jako zwykły na przykład produkt, tak jak na targu ryb jest pokazany w mojej pracy, czy jako taka postać niebezpieczna na przykład, gdyż ludzie zazwyczaj boją się rzeczy, których nie są w stanie pojąć i te postacie trochę ukazują takie nasze lęki w dzisiejszym świecie.